W Nowogrodźcu już po raz drugi odbył się jarmark garncarski pod nazwą Wielki Garniec z Nowogrodźca nad Kwisą. Święto, które nawiązuje do tradycji garncarstwa, najstarszego rzemiosła na terenie gminy Nowogrodziec.
Promujemy garncarstwo, ceramikę, ale przede wszystkim, żeby zdrowo żyć, promujemy zdrową żywność i chcemy nauczyć dzieci najmłodszych, ale też i ich rodziców, to, co się wywodzi z rodziny wielopokoleniowo.
Wydarzeniu towarzyszyło wiele atrakcji, dużo muzyki i dobrego humoru. Bogaty program imprezy zapewnił dzieciom, młodzieży i dorosłym mnóstwo wspaniałych chwil. W programie obchodów przewidziano szeroki wachlarz atrakcji, jarmark ceramiczny, prezentacje wyrobów zakładów ceramicznych z gminy Nowogrodziec, targi ekożywności, wyroby pszczelarskie, tradycyjne regionalne potrawy przygotowane przez sołectwa oraz wyroby rękodzielnicze.
Wczoraj byliśmy tutaj z Kobylicą, z pierwszym kołem garncarskim, które no kiedyś było trochę inaczej wyglądało, bo to było prymitywne koło, które ręcznie się obracało. Bijemy również monetę przedwojenną, replikę przedwojennego dinara. Taką monetę, którą nasi przodkowie w Jugosławii jeszcze używali, bo to jest replika z 1938 roku.
Koło gospodyń promuje dzisiaj przede wszystkim różne rodzaje pity, ekologiczne drobiowe mięso w różnej postaci, razem z warzywami. Pita jest zainteresowanie ma bardzo duże. Wykonywana jest jeszcze według receptur naszych dziadków, babci.
Można przyjść do nas, wybić monetę, popróbować popracować na kole garncarskim czy na kobylicy również. Również rozdajemy nasze dożynki, nasze widokówki z koła chłopa, z gminy Osiecznica, no i zaproszenie na dożynki rozdajemy.
W sobotę wystąpili uczniowie ze szkół podstawowych i gimnazjów gminy Nowogrodziec, prezentując talenty wokalne. Koncert zespołu Tytan poprzedził ciekawy pokaz akrobacji rowerowych w wykonaniu Krystiana Herby, laureata drugiej edycji Mam Talent, który na swoim koncie m.in. ma pokonanie na rowerze 2754 schodów budynku Światowego Centrum Finansowego w Szanghaju, piątego pod względem wysokości drapacza chmur na świecie. Dzięki kabaretowi Łowcy B nie zabrakło też porcji dobrego humoru, którą raczyli się licznie zgromadzeni, a do tego ubrani na żółto na wzór Mariusza Kałamagi mieszkańcy.
Kabaret Kropka B, który przyciągnął mnóstwo, mnóstwo fanów. Fani przygotowali dla członków zespołu niespodziankę, założyli żółte sweterki, otrzymali od nas oczywiście upominki za tak świetne przygotowanie i przywitanie właśnie kabaretu w naszym Nowogrodźcu.
Bursztynek, bursztynek, znalazłam go na plaży. Słoneczna krop... Halo?
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony, pan Henryk Kloc.
Halo?
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony, pan Henryk Kloc.
Klocek.
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony. Panie Henryku, dzwonię w sprawie przesyłki, którą dla pana mamy.
Tak? Dla mnie?
Tak, dla pana mamy, przecież mówię wyraźnie. Informuję, że nasza rozmowa jest nagrywana, jeśli okaże się, że jest pan idiotą, na pewno umieścimy to w internecie. Ponadto informuję, że aby nasza rozmowa mogła być kontynuowana, musi pan pozytywnie przejść proces weryfikacji danych osobowych. Jest pan gotowy?
Tak.
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony. Panie Henryku, rozpoczynamy proces weryfikacji danych osobowych. Proszę podać drugą literę swojego imienia. Bardzo dobrze panu idzie.
Prawdziwe świętowanie rozpoczęło się w niedzielę po mszy świętej w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła w Nowogrodźcu. Ulicami Nowogrodźca przeszedł barwny korowód.
Burmistrz Nowogrodźca Robert Relich uroczyście powitał przybyłych gości. Głos zabrała również Ewa Mańkowska, wicewojewoda dolnośląska, która objęła wydarzenie honorowym patronatem.
Bardzo piękna tradycja. Pamiętajmy, że to już nie tylko była sztuka użytkowa, bo przecież to była sztuka użytkowa. Tradycje Nowogrodźca sięgają 1547 roku, więc to jest bardzo, bardzo dawno temu i myślę, że tu była pewnie na równi, rozpoczynano z Bolesławcem, z tym, że no, akurat się tak zdarzyło, że tam jest może rozwój szybszy, ale tutaj te tradycje są piękne i bardzo dobra jest taka inicjatywa. Drugi jarmark mamy. Mam nadzieję, że będzie 122, czego życzę najbardziej. Tak strasznie ważne są te nasze małe ojczyzny, żebyśmy znaleźli w nich to swoje miejsce, tą swoją tradycję, odczuli tą historię, że jednak ona tu jest głęboka i bardzo ludzi jednoczy.
Nie zabrakło występów lokalnych zespołów ludowych, które w ramach festiwalu folkloru przedstawiły piękno śpiewu i strojów ludowych. Podczas tegorocznego święta w Nowogrodźcu gościły delegacje z partnerskich gmin Syrbacz w Bośni i Hercegowinie oraz powiatu Przemyślany z Ukrainy. Dzięki nawiązanej współpracy można było zapoznać się z bogatym dorobkiem kulturalnym obu krajów i wysłuchać wspaniałego występu w wykonaniu gości z Ukrainy.
To, co cieszy, to udział naszych sołectw, mieszkańców, gości zaproszonych, a przede wszystkim współpraca z dwoma gminami. Gminą Syrbacz z Bośni i Hercegowiny Republiki Serbskiej, a szczególnie w tym czasie, gdy mamy wojnę za granicą naszego kraju, sąsiadów, powiat Przemyślany na Ukrainie. Pomimo tej tragicznej sytuacji są z nami. Trudno powiedzieć o zabawie, ale to jest przesłanie pokoju.
Господи, скажи нам, за що та кров пролита, небесна сотня полягла.
Небесна сотня полягла. О, Маріє, Мати Божа, о, Маріє, ти святая, о, Маріє, я благаю, помоли за тих людей. О, Маріє, Мати Божа, о, Маріє, ти святая, о, Маріє, я благаю, помоли за тих людей. Маріє.
Слава Україні!
Pa Nowogrođec i Srbac su potpisali povelju o bratimlju.
Bardzo dużo podobieństwa jest między mieszkańcami Srbca w Bośni i mieszkańcami Nowogrodźca, ponieważ ta kultura przywieziona przez Polaków w 1946 roku i ludzie, którzy się tu na tym terenie osiedli, to jest też przywieziona po części z Bośni.
To su dva bratska grada, pogotovo što gro stanovništva Novogrođecké opštine potiče sa prostora Srbačke opštine. Znači, to je 46. godine iz Srbca je odselilo 15.000 Poljaka, gdje najveći dio došao ovdje na teritoriju Novogrođeca.
Także te kultury nie widać różnicy, no to jest jedno i to samo, ta sama kultura, można powiedzieć.
Inače, Poljaci su ostavili vrlo dubok trag.
Jedną z atrakcji jarmarku był pokaz kulinarny Matyldy Smusz, która w 100-litrowym kotle przez kilka godzin gotowała zupę dla wszystkich zebranych na nowogrodzieckim rynku.
Bałkański paprykarz jest to potrawa, która wywodzi się z byłej Jugosławii, a tak dokładnie z Nowego Martyńca. To kiedyś przywiozła tą tradycję moja mama, a obecnie kultywuję ja i już moja synowa, moja córka.
Gotujemy w wielkim garncu w Nowogrodźcu, no bo jak w mieście dobrego garnka nie ugotować jak najlepszej zupy bałkańskiej z dobrymi smakami.
W skład wchodzi, tak jak pan widzi, na olej wrzucam boczek, boczek wysmażę i mięso najtwardsze, to jest wołowina, bo ona musi najdłużej. Później, jak już podsmażę wołowinę, daję wieprzowinę. Znowu podsmażam, jak już jest taka zamknięta, daję drób. Później daję papryki dużo, daję ziemniaki, daję marchew.
Drugi jarmark garncarski był również okazją do wręczenia statuetek za promocję gminy. W tym celu powołana kapituła wyłoniła nagrodzonych. W kategorii przedsiębiorczość nagrodę otrzymał Bogusław Szelechowicz, właściciel firmy Europoltech oraz Krzysztof Szymański. Maria Michalczuk została wyróżniona w kategorii edukacja. Za osiągnięcia kulturalne nagrodę odebrał zespół Zagajnik Wykroty oraz Józefa Olszowa. Za wybitne osiągnięcia sportowe wyróżnieni zostali Uczniowski Klub Sportowy w Nowogrodźcu oraz Bożena Rudko. Za działalność społeczną nagroda przypadła młodzieżowym drużynom pożarniczym w Czarnej i Nowogrodźcu oraz Urszuli Troszczak-Krzywdzińskiej. Przyjacielem gminy został Jan Bujak, autor wyjątkowych publikacji poświęconych emigracji Polaków do Bośni. Nagrodę specjalną przyznano Stowarzyszeniu Ziemia Bolesławiecka, którą odebrał pan Jan Cełokidzi, prezes stowarzyszenia.
Ta nagroda ma przede wszystkim przynosić satysfakcję osobom nagrodzonym, ma być miłą niespodzianką, ale też przede wszystkim jest to duża odpowiedzialność członków kapituły, bo jakby nie było, no chcemy, żeby nagroda i osoby nagrodzone, a szczególnie osoby, które się zapoznają, kto będzie tym laureatem, no było to akceptowalne społecznie, zrozumiane, ale przede wszystkim ma nieść za sobą wzór godny do naśladowania dla innych.
Nasze stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka pomaga również mieszkańcom gminy Nowogrodziec. Jest tu paru ludzi, którym od paru lat skutecznie pomagamy. To są nawet bardzo znaczne pieniądze, które przekazujemy. A myślę, że ta pomoc co najmniej od 10 albo od kilkunastu lat jest prowadzona, a ona w ostatnich paru latach przybrała bardzo taki charakter konkretnej pomocy ze względu na zaangażowanie naszego społeczeństwa, zresztą nie tylko z powiatu bolesławieckiego, bo z całej Polski, z zagranicy na nasze konto spływa dużo środków. W tym roku zebraliśmy około 210 tysięcy złotych. To są naprawdę poważne środki.
To jest nagroda, którą tak naprawdę, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, jest najmniej proceduralna, nieopisana w regulaminie. I to się czuje sercem, tak? I jeżeli czujemy, że ten człowiek dla nas jest przyjacielem, to jest właśnie głos serca.
Na zakończenie imprezy na scenie wystąpił Jacek Stachurski z zespołem, który poderwał do zabawy licznie zebranych w nowogrodzieckim rynku widzów.
Nikt nie wie, co we mnie tkwi. Kochanie, proszę wybacz mi. Nieważne teraz jak i gdzie, nieważne za jaką cenę. Choć czas posuwa ciebie i mnie, ja nigdy się nie zmienię wcale. Choć wiem, że nie przystoi, Tu tak bardzo boli, więc nie mów mi, że świat to tylko głupi, prosty żart. Yeah! To ja, ty niepokorny, nikt nie wie, co we mnie tkwi. Ten sam, choć niepodobny. Kochanie, proszę wybacz mi, to ja, ty niepokorny, niepokorny. Ten sam, choć niepodobny. Kochanie, proszę wybacz mi. Yeah, e, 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 o. Dziękujemy bardzo.